93. rocznicę powstania Polskiej Policji Państwowej świętowali funkcjonariusze Komendy Powiatowej Policji w Stargardzie Szczecińskim. W uroczystości wzięli udział przedstawiciele władz samorządowych miasta i powiatu, wójtowie oraz burmistrzowie gmin powiatu stargardzkiego, przedstawiciele sądu, wojska, a także firm i instytucji współpracujących ze stargardzką komendą. W Polsce policja liczy ponad 100 tysięcy osób, z czego 58% to funkcjonariusze pionu prewencji i pracownicy cywilni, 34% służy w pionie kryminalnym, a pozostałe 8% w działach pomocniczych. W tym roku uroczystość Święta Policji odbyła się w Domu Kultury Kolejarza.
Pragnę złożyć wszystkim odznaczonym, nominowanym na wyższe stopnie policyjne oraz wyróżnionym najserdeczniejsze życzenia dalszych sukcesów, awansów, a przede wszystkim zadowolenia ze służby i jak najwięcej uśmiechu w waszym kierunku ze strony społeczeństwa, na rzecz którego służycie.
Komendant Wojewódzki Policji w Szczecinie, nadinspektor Wojciech Olbryś, podpisał 63 nominacje na wyższe stopnie policyjne funkcjonariuszom Komendy Powiatowej Policji w Stargardzie Szczecińskim. W korpusie oficerów młodszych awans otrzymał jeden policjant, w korpusie aspirantów 30 policjantów, w korpusie podoficerów 32 policjantów. Podczas stargardzkiej gali życzenia, gratulacje oraz podziękowania za profesjonalną, rzetelną i pełną wyrzeczeń oraz ryzyka służbę złożyli stargardzkim policjantom zaproszeni na uroczystość goście. Funkcjonariusze stargardzkiej komendy zostali odznaczeni również za aktywną i pełną poświęcenia pracę na rzecz środowiska emerytów i rencistów policyjnych oraz za działalność w obronie praw i godności policjantów. Pamiątkowe nagrody odbierali też pracownicy cywilni stargardzkiej jednostki. Uroczystość w Domu Kultury Kolejarza obfitowała w wiele ciepłych słów, słów uznania i szacunku dla poświęcenia i zaangażowania stargardzkich funkcjonariuszy. Część oficjalną zakończył występ zespołu Alabama, który od 7 lat działa w klubie wojskowym. Kierownikiem artystycznym jest pani Agnieszka Sawicka.